Dzień dobry. Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pańkowski z tej strony. Chciałem się zapytać, czy moja przepustka lobbingowa jest już gotowa?
Nie jest i nie będzie.
A dlaczego?
Dlatego, że pan jest właścicielem firmy, a pan nie może jako właściciel firmy reprezentować własnej firmy.
Aha, tak.
Dokładnie.
Podstawa prawna.
A podstawa prawna jaka jest do tego?
Jest podstawa prawna w zarządzeniu o lobbingu.
Jakim zarządzaniu lobbingowym?
Pan sobie ustawę przeczyta, pan się dowie wszystkiego.
Adam Pańkowski.
Komu wolno lobbować na rzecz i czego i jak. Pan jest właścicielem. Mogą lobbować tylko ci, którzy pobierają za to pieniądze, a pan nie pobiera pieniędzy, więc się mówił.
Aha, aha. A jak lobbuję na rzecz innych podmiotów niż moja firma, to co?
Proszę pana, no to już pana decyzja. Może pan mieć i na rzecz innej firmy prawdopodobnie.
No prawdopodobnie, no to proszę mi wydać przepustkę, bo pan tutaj wydaje się być mało kompetentny w przepisach prawnych, na które pan się...
A ja myślę, że pan powinien się zapoznać z ustawą i pan będzie bardzo, bardzo kompetentny.
Tak? Mogę pana godność poprosić?
Proszę się zwrócić do...
Proszę mi podać swoją godność, jest pan urzędnikiem państwowym, ja tą rozmowę nagrywam, wstawię ją zaraz w internet, potem do pana przyjdę i będę Tak, w internet.
Nie wiem, proszę pana, internet, tylko proszę się zwrócić do komórki związanej z lobbyingiem,
Jeszcze pana imię i nazwisko, proszę.
proszę się zwrócić z lobbyingiem i panu wszystko wyjaśni.
Pan jest powoli za bardzo bezczelny, proszę pana, i pan mi poda swoje imię i nazwisko.
Nie jestem bezczelny, tylko informuję, że gdzie pan ma się zwrócić.
Proszę mi podać swoje imię i nazwisko.
Ma pan się zwrócić do komórki związanej.
Pan mi się nie przedstawia w tej chwili, mam napisać do marszałka Sejmu, że pan jest tak bezczelny i się pan nawet nie raczy przedstawić? Halo? Patrz jaki...